Cześć Wrocław, jak się bawicie? Dobrze. No i bardzo dobrze. Słuchajcie, ja jestem zestresowany, wy jesteście podmęczeni, godzina dwudziesta pierwsza, więc na początek mała zagadka. Z jakiego filmu jest to kadr? Nie. American Pie! Już kolego możesz testament spisywać, skoro znasz American Pie, stara komedia. Głupka, y, głupawa komedia o nastolatkach, którym jest jedno w głowie, czyli seks. I ze sztuczną inteligencją jest trochę tak właśnie jak z tym seksem wśród nastolatków. Wszyscy dookoła o tym mówią, wszyscy to robią, a gdy tak się zgłębimy, to się okazuje, że nikt tego nie robi albo gdzieś tam samemu w domciu, prawda? I jesteście z różnych nisz, szerokie spektrum. I ciężko tak naprawdę wybrać takie narzędzia, które będą dopasowane do każdego. Więc dzisiaj, przygotowując się do tej prezentacji, chciałem wybrać takie pięć narzędzi, żeby każdy z Was jutro, pojutrze mógł jak ze szwedzkiego stołu sobie wziąć i zacząć wdrażać. I te narzędzia albo odzyskają Wam czas, albo przyciągną Wam klientów. I kolejne moje takie pytanie, zagadka. Kto z Was w czasie swojej pracy, podczas wykonywania swoich obowiązków, pisze? Czy to maile, czy to odpowiada na komentarze, czy pisze posty. Generalnie kto z Was pisze? Na telefonie wszyscy prawie, tak? I pierwsze narzędzie sprawi, że będziecie pisać tak samo szybko, jak mówić. To narzędzie to Wispr Flow. Wispr Flow jest to narzędzie, które ma bardzo hojną wersję darmową. Płatna wersja kosztuje około pięćdziesiąt złotych miesięcznie. I ta aplikacja A I działa w każdej aplikacji, w każdym programie, na waszym telefonie, na waszym komputerze. I działa to tak, że zamiast pisać, to możecie mówić, a A I to, co mówicie, zamienia na tekst. Naciskacie przycisk na klawiaturze albo na telefonie i maile możecie pisać, yy, mówić, przepraszam. Wispr Flow zamienia to na tekst, bardzo dobrze sczytuje język polski, wstawia znaki interpunkcyjne, yy, dzieli na zdania, zdania dzieli na akapity, wycina wam wszelkie takie e, a, y. Jeśli coś wymieniacie, robi myślniki i robi to szybko. Więc jeśli nawet jesteście mistrzem klawiatury, to mówicie szybciej niż piszecie około cztery razy. Inna kwestia jest taka, że pisanie nuży. Każdy z nas wstaje rano i ma taki ten kubełek, że tak powiem, energii. I to od Was zależy, jak tą energię w ciągu dnia zużyjecie, więc po co ją zużywać na takie błahe rzeczy jak pisanie, tak? Więc e, oszczędzacie także ergonomię swojej pracy. Oszczędzacie wzrok, ale oszczędzacie też nadgarstki.
Tak jak tutaj właśnie kolega mówi, jeszcze się mogą przydać. Kolejne narzędzie, które dla Was przygotowałem, to Captions A I. Kto z Was tworzy treści na social media? Regularnie. A kto z Was chciałby tych treści stworzyć więcej? Też większość. I to narzędzie właśnie sprawi, że macie z poziomu kciuka, z poziomu telefonu, z poziomu jednej aplikacji, właśnie Captions A I, całe wideo studio w swojej kieszeni. Captions A I jest to taka aplikacja, z której ja korzystam dłużej niż z czata G P T. Ponad dwa lata i ona ewoluuje i zrobił się z tego naprawdę duży, duży kombajn. I teraz może właśnie o kilku funkcjach Captions A I. Przede wszystkim, a czy przede wszystkim, jedna z takich nowości to to, że możecie stworzyć swojego A I bliźniaka. Nagrywacie siebie taką próbkę minutową z tekstu, który Wam ta aplikacja wyświetli i na podstawie tego minutowego wideo aplikacja Captions stworzy Wam bliźniaka. I później możecie wygenerować skrypt waszego filmu, waszej rolki w narzędziach takich jak ChatGPT, Gemini, czy też bezpośrednio w Captions A I. Aczkolwiek w języku angielskim lepiej to działa, nagrywacie pewnie po polsku, więc radzę tutaj zrobić sobie skrypt rolki w ChatGPT albo w Gemini. Wrzucamy taki gotowy skrypt do aplikacji Captions i aplikacja Captions zrobi Wam to wideo, gdzie będziecie Wy bez Waszego udziału. Powie to Waszym głosem, Waszą mową ciała, Waszą intonacją. Oczywiście nie będzie to takie jeden do jednego, zresztą zaraz zobaczycie przykład, ale jest to bardzo fajna opcja, gotowa z kciuka, zajmuje to szybko. Jeśli sami chcecie nagrywać rolki, nie robić takiego A I bliźniaka, to również z poziomu jednego kliknięcia aplikacja Wam taką rolkę obrobi. Wytnie Wam wszelkie cisze, czyli nie musicie jechać longiem całego tekstu. Możecie czytać, powiedzieć zdanie, zatrzymać się. Później podczas edycji tą ciszę całkowicie aplikacja Captions wytnie. Doda napisy w języku polskim, które ja na dzień dzisiejszy wcale nie edytuję. Nie mam jakiejś wybitnej polskiej mowy, jakiegoś akcentu mega, czystej mowy, a mimo wszystko Captions bardzo dobrze szczytuje, dodaje napisy, które można też zmieniać styl, dodawać efekty przejścia, nie przejścia, wszystko z poziomu kciuka. Te osoby, które gdzieś tam gubią się w nagrywaniu rolek, to na początku jest ten stres, nawet jeśli jesteśmy sami w pokoju, nagrywamy content, nagrywamy rolkę, to zapominamy tekst, tak? Ale Captions ma taką funkcję, która nazywa się teleprompter. Czyli wklejacie sobie tekst, na przykład z czata G P T i na telefonie ten tekst się po prostu wyświetla, który czytacie spokojnie. Patrząc się cały czas w telefon, więc to nie wygląda tak, że czytacie, bo cały czas patrzycie się tak naprawdę w obiektyw. Narzędzie kosztuje troszkę ponad stówkę miesięcznie.
Ale biorąc pod uwagę, ile czasu Wam zaoszczędzi, ile czasu w perspektywie długiej przyniesie Wam klientów, zbuduje Wam markę, myślę, że warto. A trzeba też dodać, że krótkie rolki, krótkie wideo, tak naprawdę jest ta tiktokizacja social mediów, czyli rolki możecie wrzucać na Facebooka, na Instagrama, na TikToka, shortsy jako na YouTube, na LinkedIn, a także na Wasz profil wizytówka Google Moja Firma. Bo jest taka opcja na wizytówkach Google Moja Firma, czyli tych pineskach, tych profilach Waszych firmowych w Google, że oprócz zdjęć możecie też dodawać krótkie wideo. A Google lubi, lubi firmy, osoby, marki, które dodają regularnie content, więc te wizytówki w ten sposób też się pozycjonują. No i wideo nam chyba nie poszło. Gdzie ta reżyserka? Czyli nie usłyszycie. Ale musicie mi uwierzyć na słowo, nagrałem krótkie wideo, chciałem Wam pokazać, żeby, żebyście też porównali, jak ten mój awatar mówi w stosunku do tego, co teraz słyszycie. Nie moja wina, nie poszło. Jedziemy dalej ze slajdami. Psst. A jeśli chcesz więcej wiedzy na temat wykorzystania sztucznej inteligencji w Twojej firmie, to przygotowałem dla Ciebie kurs Firma na Autopilocie. Link do tego kursu znajdziesz w opisie tego wideo. Zobacz zaraz po obejrzeniu tego wideo. Narzędzie numer trzy. Jest to takie moje odkrycie od kilku tygodni, powiedzmy. I powiem Wam, jak ja, jak ja z tego narzędzia korzystam, bo to narzędzie ma bardzo... Mm, każdy z Was musi sobie odpowiedzieć, jak ja mogę tego narzędzia użyć. Ja Wam powiem, jak ja go używam, jak, jak, jaki ja widzę w tym potencjał, a Wy myślę, że w każdej firmie znajdziecie gdzieś tam jakiś obszar, w którym możecie to narzędzie wykorzystać. Najogólniej rzecz biorąc, Notebook L M jest to narzędzie, które służy albo do nauki, bo po to zostało stworzone, żeby się lepiej, efektywniej uczyć, albo właśnie też biznesowo, co za chwilę powiem, jak to zrobić. Narzędzie jest darmowe, to jest narzędzie od Google. I żeby Wam pokazać, jak to narzędzie działa, to właśnie zrobiłem taki slajd, zrzut z ekranu. Jest bardzo prosty i generalnie po tej stronie mamy źródła, gdzie możemy wrzucić wszystko, co da się powiedzieć, nagrać, napisać. Możemy tam wrzucać pliki w Google Docsie, linki do naszego dysku Google Drive. Możemy wrzucać linki do naszych stron internetowych, do stron konkurencji, kursy audio, kursy wideo. I wtedy możemy z tym wszystkim pracować. I teraz możecie sobie pomyśleć, no ale to dlaczego nie mogę użyć czata G P T? Przecież tam też mogę załadować pliki. Ano dlatego, że czat G P T ma taką brzydką tendencję do halucynowania, czyli on będzie wychodził poza te pliki, które mu załadujecie, a Notebook L M korzysta tylko z tego, co mu, e, co mu załadujecie, czyli konkretnie z tych plików. I teraz taki przykład sobie tutaj właśnie wrzuciłem, dajmy na to, jutro idziecie do klienta negocjować jakiś kontrakt. Nie macie pojęcia o negocjacji, wchodzicie sobie na przykład na YouTube, bierzecie dziesięć jakichś dobrze, wysoko ocenionych filmów o negocjacji, wrzucacie linki I piszecie prompt tutaj właśnie w tym środkowym oknie. Jutro mam spotkanie z klientem na taki, na taki temat, chcę się nauczyć takich podstaw negocjacji, daj mi dziesięć najważniejszych punktów. I narzędzie Notebook L M syntetyzuje tą wiedzę z tych dziesięciu filmów i da wam taką samą, y, taką pigułę wiedzy, tak? Inny przykład. Powiedzmy, trafiam na jakiś film na YouTubie, który trwa trzy godziny, z mojej, powiedzmy z mojej niszy, z moich, z moich zainteresowań. Nie chcę tego filmu oglądać, więc wrzucam link do Notebook L M, trzy godziny film, streść mi ten film w dziesięciu, na, w dziesięciu punktach. I pyk, mamy. Mówiłem o tym na debacie, możemy też tego narzędzia użyć do onboardingu. Przyjmujecie pracownika, są, macie pliki, procedury, procesy, nie chcecie tego uczyć, wrzucacie to wszystkie pliki tutaj i ten pracownik może sobie z tymi plikami rozmawiać, ma pytanie, narzędzie Notebook L M z tych źródeł, bo to się nazywa źródła, wybiera. Inny przykład, jak z tego korzystam. Na przykład jeśli wcześniej kupowałem książki, czytałem, zastanawiałem się, jak mogę wiedzę z tej książki wdrożyć u siebie w życiu, czy osobistym, czy zawodowym. Teraz jak kupuję książkę, czytam, kupu-, kupuję też jej e-booka w formacie P D F, wrzucam takiego P D F-a takiej książki i pytam. Daję najpierw kontekst, czyli opisuję, tak? Nazywam się Jan Kowalski, pracuję, e, robię to i to, mój, mój produkt to jest to, moja usługa to jest to, moja grupa odbiorców to. Co mogę wdrożyć z tej książki w swoim biznesie? I voilà, Notebook L M z tej książki da Wam konkretne rady pod, skrojone pod Wasz biznes, pod Wasz produkt, pod Waszych klientów. Ostatnio przerabiam taki kurs, który jest w formacie M P trzy, no i odsłuchuję sobie, a później właśnie chcę taką syntezę. I teraz przejdziemy sobie jeszcze tutaj do tej prawej strony, bo oprócz tutaj rozmowy, oprócz tekstu, możemy też sobie podsumować audio. Czyli na przykład biorę sobie taki film trzygodzinny, klikam podsumowanie audio i mam najważniejsze punkty z takiego trzygodzinnego filmu w takim podsumowaniu pięciominutowym. Tam w ustawieniach można sobie zmienić, czy to podsumowanie ma być dłuższe, krótsze, czy to ma, może też być podsumowanie audio w formie debaty, gdzie dwie osoby ze sobą rozmawiają. Wrzucacie sobie tam telefon, idziecie na siłownię biegać i możecie sobie w ten sposób konsumować. Jest też podsumowanie wideo. To nie wygląda jak takie hollywoodzkie wideo, to jest raczej pokaz slajdów płynny z lektorem. Ale na przykład koleżance z ciekawości, która jest księgową, zrobiłem coś takiego, że wrzuciłem jako źródło link do jej strony i poprosiłem w podsumowaniu wideo, aby wytw-, aby mi zrobiło wideo, które, e, będzie, żeby zrobiło tako, tako, taki film, mm, przedstawienie oferty tego biura rachunkowego. I zajmuje, jest to darmowe, zajmuje to dwie minuty i już dostaję takie wideo, które może sobie wrzucić na social media. Jest też oczywiście mapa myśli, więc przerabiacie kurs, książkę, możecie sobie zrobić mapę myśli. Naprawdę do nauki Mega. Jeśli macie zrobić jakiś test, nie wiem, może przygotowujecie testy, quizy, jest opcja zrobienia testów, fiszek, raportów, wykorzystać, tak jak mówię, można to, każdy musi sobie odpowiedzieć we własnym zakresie. Kolejne narzędzie, czwarte, przedostatnie, to Gemini. Gemini, czyli odpowiednik, googlowski odpowiednik czata G P T. I ja przesiadłem się z płatnego czata G P T właśnie na płatnego Gemini. Dlaczego? Dlatego, że Google na początku ten wyścig A I przegrało, przegrywało, ale teraz wyprzedza ChatGPT, między innymi z tego faktu, że Gemini, czyli ta sztuczna inteligencja od Google, jest wbudowana w całym ekosystemie Google, we wszystkich googlowskich aplikacjach, czyli w Gmailu, w Google Docs, w Excelu, więc nie musicie wchodzić na ChatGPT, żeby na przykład stworzyć odpowiedź na maila. Możecie to zrobić z poziomu samego, samego Gmaila. To jest taki przykładowy mail, który napisałem sam do siebie, aby tylko Wam pokazać, jak to działa. I tutaj macie właśnie, możecie poprosić, w jaki sposób ma Gemini Wam odpisać na tego maila. On też może Wam przygotować mm, kilka możliwości. Jeśli mail jest długi, może Wam to podsumować. Oszczędzacie czas. I teraz zobaczcie, jak te kropki się ze sobą łączą, nie? Te wszystkie narzędzia. Powiedziałem o Wispr Flow jako pierwszym narzędziu, które zamienia pisanie, yy, przepraszam, zamienia mowę na pisanie. I teraz macie Gemini wbudowanego w Google, to zamiast pisać tutaj w Gemini, podsumuj mi tego maila, napisz odpowiedź, możecie to powiedzieć. Więc tak jakby rozszczepienie atomu, tak? Te narzędzia się tutaj kumulują. Gemini oczywiście też stworzy wam właśnie te skrypty rolek czy to postów, które możecie wkleić właśnie między innymi do aplikacji Captions. Jest taka też funkcja na stronie Gemini, jest to darmowa funkcja. Nazywa się to Gemy. Gemy, czyli klejnoty. Generalnie chodzi o to, że możecie sobie zrobić we własnej firmie takiego asystenta A I też w pięć do dziesięciu minut. Też takiego jednego z takich asystentów Wam y, dam. Link w ogóle do wszystkich narzędzi, które wymieniam, tych asystentów, będzie później kod Q R, który, który Wam dam. I generalnie możecie sobie stworzyć takiego asystenta. Dajmy na to, mamy te captions, chcecie napisać skrypt, więc możecie sobie takiego asystenta stworzyć, tak? Gdzie dajecie instrukcję temu asystentowi raz, tworzycie go właśnie podczas procesu tworzenia, dajecie mu, y, możecie mu wkleić jakiś, jakiś swój post, żeby on wiedział, że kolejne posty, które, czy kolejne skrypty do rolek ma pisać w takim stylu. Piszecie oczywiście o sobie, o, o tym, jaki biznes prowadzicie, kto jest waszą grupą odbiorców, co sprzedajecie, komu sprzedajecie. I taki asystent, później uruchamiacie takiego asystenta i tylko mu piszecie, napisz mi post o tym i o tym, nie musicie po prostu tego, nie musicie cały czas, tak jak w rozmowie z czatem G P T, dawać tego kontekstu, w koło to samo pisać, tak? Taki asystent wam zrobi. I to są przykładowe moje asystenty, czyli na przykład mamy haczyk do filmów na YouTube, tak? Haczyk, czyli ten hook, mm, czyli taki asystent, który tworzy mi te pierwsze zdania, które mają przykuć uwagę w mojej rolce czy w moim filmie na YouTubie. I wystarczy, że poproszę go, tak? Znaczy poproszę, napiszę mu, o czym chcę nagrać film na YouTube i on mi pisze. Tutaj jest na przykład asystent social media. I podczas tworzenia takie, takiego asystenta możecie też go nakarmić wiedzą. Ja na przykład tego asystenta social media nakarmiłem wiedzą, wsadziłem tam P D F-y dwóch książek, które gdzieś tam sobie cenię. I wtedy, gdy proszę go, napisz mi, albo mam klienta na przykład, któremu muszę zrobić strategię na social media, to proszę go, zrób mi strategię na social media dla, dla na przykład właśnie tego biura rachunkowego, które działa w mieście dwudziestotysięcznym, grupą klientów są małe, średnie firmy. I ten asystent social media, bazując na tych książkach o, tych, o, o social media, które mu dałem, pod tą firmę skroi, więc nie trzeba koła na nowo wymyślać. Mamy to, yy, możemy sobie to, możemy sobie to zautomatyzować. I narzędzie numer pięć to Nano Banana, czyli narzędzie do edytowania e, grafik. To jest również darmowe narzędzie od Google. I tutaj taki przykład, zrobiłem takie trzy zdjęcia kefirkowi, napojowi i swojemu synkowi plecak i na szybko sobie wygenerował takie właśnie oto grafiki. Jest to darmowe, nie trzeba było tam, zobaczcie, na przykład macie napisy, zwróćcie uwagę na napisy, nie? Tutaj mamy na przykład na kefirze i tam nie jest nic zmienione. Nie ma tak, że tam gdzieś jakieś tam dziwne jakieś krzaki są wstawione. Jak mamy plecak, to zobaczcie, że on nie zmienia, że tak powiem, swojej kubatury. To jest faktycznie ten plecak. Wygląda to dość naturalnie. I takiego asystenta do właśnie generowania tego typu zdjęć stworzyłem właśnie w Gemini i takiego asystenta Wam dam. Wystarczy, że wgracie zdjęcie, jeśli macie swoje produkty. Ten asystent Was tylko poprosi, jak chcecie, żeby ten produkt wyglądał, tak? Czy ma to być w otoczeniu, nie wiem, na białym tle, czy właśnie tak jak tutaj, jak mamy tego monstera, że mają być soczyste owoce, jakieś kostki lodu, czy tak jak ten plecak kojarzący się ze szkołą, więc poprosiłem, żeby tam było w tle gdzieś szkoła, czy taki właśnie jakaś tam deskorolka, skatepark, tak? Na takiej zasadzie. I też y, przygotowując się do tej prezentacji, inny produkt mi przyszedł do głowy, którego już nie zdążyłem wstawić na, tutaj na, na slajdy, również od Google. Google ma taką stronę Google A I Studio. W narzędziach nie będzie tej strony, więc możecie sobie zapisać. Tam możecie między innymi też korzystać z Nano Banana, czy też tworzyć filmy dzięki A I, dzięki modelowi V O trzy jeden, ale jest też, też bardzo fajna funkcja, którą też musicie sobie sami odpowiedzieć, jak możecie wykorzystać. Jest opcja wyszerowania, czyli udostępnienia ekranu. Udostępniacie ekran i rozmawiacie o tym, co jest na ekranie ze sztuczną inteligencją. Czyli na przykład włączacie sobie swoją stronę sprzedażową i pytacie: Zachowuj się jak wybitny specjalista do optymalizacji stron internetowych pod kątem konwersji. Przewinę Ci teraz moją stronę, a Ty powiedz, co mogę na niej poprawić, aby lepiej konwertowała. I on Wam powie, co jest na tej stronie B. Że na przykład literki są za małe, że na przykład kolor przycisku zmieni na pomarańczowy, bo lepiej będzie przykuwał uwagę. Możecie na przykład tam wrzucić swoje statystyki z Google Analytics, czyli yy, taka analityka stron internetowych, tak? Gdzie jest wszystko podane w sposób dość zawiły, tak? Skąd pochodzą ludzie, jeśli sprzedajecie, to jakie są ścieżki, tak, zakupu. I zamiast wydawać pieniądze na analityka, który weźmie grube pieniądze, szerujecie po prostu ekran, pokazujecie i rozmawiacie z tą sztuczną inteligencją tak jak z kolegą, byście rozmawiali specjalistą przez telefon, tak? Pokazujecie mu raporty i w czasie rzeczywistym Google A I Studio, czyli te szerowanie ekranu, mówi Wam, co zrobić. I to było takie pięć narzędzi. I teraz jest taka teoria, którą w książce Dana Penny sobie przeczytałem jakiś czas temu, że jeśli macie jakąś porcję wiedzy, czy to na konferencji, czy to w książce, czy to w kursie, to jeśli nie wdrożycie chociaż jednej rzeczy w ciągu dwudziestu jeden godzin, to tego nie zrobicie. Więc żeby to nie było takim, wiecie, pierdolamento i motywacyjną masturbacją, że przyjechałem, fajnie, coś tam poznałem, bo jak tego nie zrobicie w ciągu tych dwudziestu jeden godzin, czyli jutro do godziny mniej więcej osiemnastej, to już z tym nic nie zrobicie. Więc taka moja propozycja, żebyście chociaż wzięli sobie jedno z tych narzędzi i przetestowali przez tydzień. Nie wszystkie, weźcie jeden problem, który macie w firmie, być może jest to problem z pisaniem, być może jest to problem z tworzeniem treści. Wzięli narzędzie, przez tydzień wypróbowali i tak po troszeczku, też nie wszystko naraz, żebyście właśnie nie byli jak ci nastolatkowie, którzy wszędzie słyszą, że jest A I wszyscy to robią, a tak naprawdę mało kto to wdraża. Krok po kroczku. Tutaj jest link i kod Q R do tych właśnie wszystkich narzędzi, a także do tego asystenta, o którym mówiłem. Może zejdę. Zróbcie sobie spokojnie zdjęcie. Otworzyłem też drugi kanał na YouTubie. Pierwszy kanał bardziej marketingowy, drugi kanał już skupiłem się stricte na A I i tutaj mamy też właśnie kod Q R, gdzie też między innymi mówię o tych narzędziach, nie tylko tych. Ramy czasowe dzisiaj nie pozwalają, żeby się tu, że tak powiem, rozwinąć, więc każdy, kto tutaj zasubskrybuje, na pewno nie pożałuje. Mam nadzieję, że się dobrze sprzedałem, że tak powiem. I też Daniel, gdy mnie zapraszał, jeden z moich kursantów, Daniel, będę się chwalił, a ja, powiedział, chodź, przygotujmy coś też specjalnego dla, na, dla moich, dla tutaj moich, dla was, dla widzów. To jest mój kurs, firma na autopilocie. I wygenerowaliśmy właśnie kod rabatowy o treści kubach, który zbija cenę do jednych zakupów w Biedronce dużych, takich cztery cztery siedem. Dzisiaj, słucham? A, dobrze, dobrze.
Kurs jest dożywotni, A I zmienia się tak szybko, tak jak powiedział Daniel. Jeśli wjeżdżają jakieś aktualizacje, nowe narzędzia, automatycznie pojawiają się w panelach kursanta. To nie jest kurs stricte o A I, to jest raczej kurs pod kątem marketingu, pod kątem sprzedaży, pod kątem też tego, co tutaj mówiłem, tak? Czyli coś, co realnie Wam albo odzyska czas, albo Wam przyprowadzi klientów. To wszystko dzisiaj, na dzisiaj. Jeśli mam taką małą prośbę, jeśli się nie pogniewacie i pozwolicie, to zrobię sobie tylko z Wami zdjęcie, co? Mogę? Super. Żona już idzie. Yeah. A to pójdźmy dalej. To ja może zadam Wam pytanie. Czy się podobało? Ej, czekajcie, nie, nie włączyłem. To jeszcze raz, przepraszam. Czy się podobało? O, a dobrze, było głośniej. Dziękuję. To wszystko ode mnie. Jak coś, jestem tutaj dla Was obecny. Ktoś ma jakieś pytanka, również jakieś obiekcje, chętnie zbiję. Miłego wieczoru i, i jutrzejszego dnia, jak najbardziej owocnego. I pamiętajcie, dwadzieścia jeden godzin.